Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Sekret. Oczywiście tutaj Kościllda i jesteśmy u Matyldy. Matylda miała bardzo ciężką noc, ponieważ Pawełek bez przerwy płakał. W sumie nie wiem dlaczego, ponieważ miał zmienioną pieluszkę, był najedzony i tak płakał. Podejrzewam, że po prostu coś mu dolega, niestety. Natomiast właśnie dziś, w pierwszy dzień jesieni, bo dzisiaj jest pierwszy dzień jesieni, Pawełek ma urodziny. Także mam nadzieję, że te problemy z Pawełkiem się skończą. Dodatkowo, jak widzicie również, e, mieliśmy w naszej chatce małe przemeblowanie. E, zacznijmy może od sypialni. E, łóżko Matyldy powędrowało w drugi róg ściany, po to, aby zrobić miejsce dla łóżeczka Pawełka. E, dodatkowo przesunęliśmy też piec, komodę, przestawiliśmy tutaj tą naszą e, skrzynko, szafkę nocną. E, oraz Matylda nie mogła się oprzeć i zakupiła dla Pawełka taki samochodzik, zabawkę. E, myślę, że ta zabawka będzie taką pamiątką też na przyszłość w wieku dorosłym dla Pawełka. Drewniany czerwony samochodzik. Zakupiliśmy jeszcze krzesełko do karmienia dla Pawełka, bo myślę, że jest ono konieczne, oraz nocnik, tak aby mógł załatwiać swoje pęcherzowe sprawy. No i oczywiście, żeby mógł nauczyć się korzystać z tego nocnika, a w późniejszym czasie z toalety. Tutaj te stoły, które znajdowały się w tym miejscu, gdzie teraz jest stolik z krzesłem, powędrowały z tyłu, z tyłu domu, obok krzaczka do siusiania. Na chwilę obecną Matylda z nich nie korzysta, więc mogą się tam znajdować. Są też z tyłu po to, żeby nie rzucały się w oczy, żeby nie kusiły jakiegoś złodzieja. Tak samo jak rower, który jest tutaj, a sieć rybacka tutaj, bo i tak jej nie używamy. Ja Was chciałam od razu z góry przeprosić za to, że mogę czasami troszkę niewyraźnie mówić, ale od kilku dni mam założony stały aparat na zęby. Mam troszeczkę podrażnioną buzię w środku, no i jeszcze nie do końca nauczyłam się mówić w tym aparacie, także od razu Was przepraszam. E, dobra, może puszczę, e, puszczę życie. <laughs> E, I tak jak wspominałam w poprzednim odcinku, e, dzisiaj zrobimy sobie takie e, pseudo urodzinki Pawełka, e, bez tortu.
Bez tortu, ale z wypadem małym na plac zabaw, tak aby Pawełek mógł się troszeczkę rozerwać, poznać inne dzieci, tak samo i Matylda. Pawełek znowu płacze, znowu nie wiem dlaczego. Może Matylda go przytul, może jednak chodzi o to, że jest głodny, więc może jeszcze go nakarm. Zobaczymy. Mam też małe problemy z naszym śmietnikiem, ponieważ jest on pełen.
Oh, Susu.
Tutaj leży kolejna sterta śmieci.
Yakiba.
Nie mogę go opróżnić, bo nie mam gdzie, nie mam kontenera na śmieci, na razie nas też na niego nie stać.
Oh, Bifits Khalifa. <laughs> Oh, Yambala.
Więc zobaczymy może jak sprzedamy kołyskę na O L X-ie simowym w serwisie Plopsy, to wtedy, wtedy kupimy ten śmietnik i pozbędziemy się tych wszystkich problemów związanych z nastrojem nie swoim z powodu brudu.
Oh, Khalifa Nibahano. Baroshi. Meshka.
Dobra, myślę, że po nakarmieniu Pawełka Matylda jeszcze troszeczkę go poprzytula i sobie go postarzymy, bo no w sumie nie mamy innej możliwości, nie możemy upiec tortu, nie mamy jak.
Baroshi. Blakey. Wevu.
Więc odbędzie się to w taki troszeczkę sposób nie do końca może taki
Ugh. Oh, Zorza. Oh.
celebrujący, <laughs> ale no, no niestety nie mamy innej możliwości.
Oh, Bonita. Oh, Wally K.
Także niech troszeczkę jeszcze się z małym Pawełkiem Matylda pobawi i zaraz, zaraz sobie go postarzymy. Może jeszcze niech go pokołysze troszeczkę i będziemy działać, jeśli chodzi o postarzenie naszego Pawełka.
Shersha. On a berg.
Dobrze, wybieramy postarz. Ustawiamy sobie ładny kadr. <laughs> I będziemy jeszcze robić oczywiście zdjęcie pamiątkowe, które myślę, że oprawimy sobie też w ramkę. Ale to już później, gdy Pawełek urośnie, zrobię sobie może razem zdjęcie. Jej! No! Jej!
Yeah, through ya.
Jest! Pawełek zmienił grupę wiekową. Myślę, że jeśli chodzi o cechę, to sobie jakąś wylosujemy, żeby było tak jak w prawdziwym życiu. Ja nie patrzę na, nie patrzę na monitor, kliknę kilka razy. Co nam wyskoczyło? Niezależny. Hmm, te małe dzieci cenią sobie wolność i nie lubią słuchać poleceń opiekunów. Najszybciej uczą się w samotności i wymagają zdecydowanie mniej uwagi niż ich rówieśnicy. Myślę, że ta ostatnia część jak najbardziej nam się przyda.
ponieważ Matylda na pewno nie będzie miała czasu, żeby cały czas, nie będzie miała czasu, żeby cały czas, nie będzie miała czasu non-stop poświęcać się Pawełkowi, jeśli chodzi o przebywanie z nim. Bo myślę, że też zaczniemy właśnie realizować jakieś projekty rzemieślnicze, skoro już mamy ten stół. Ale to, że nie słucha opiekunów, <laughs> chyba nie jest zbytnio fajną, fajną, fajną cechą, no ale zobaczymy. Dobrze, taka się wylosowała, taka też będzie. Zatwierdzamy. Mamy Pawełka, który ma jakieś dziwne afro na głowie. E, więc tak, zanim pójdziemy z nim na plac zabaw, to myślę, że go najpierw przybiorę i zaraz do Was oczywiście wracam.
Chloe Bim Diola. Juniper. Oh! <laughs> Fenoi!
Dobrze, witam Was z powrotem. Jestem jeszcze w kasie, bo chciałam Wam szybko pokazać, jakie ubranka wybrałam dla Pawełka. To jest pierwszy strój codzienny, a taki mamy drugi, jakby było troszkę chłodniej, oficjalny, do spania, jest małym dalmatyńczykiem, imprezowy, do pływania, na ciepłą pogodę i na zimną pogodę. Dobrze, to idziemy z powrotem do Matyldy i myślę, że wybierzemy się na plac zabaw, który jest w parku Magnolii, który bardzo dobrze zna Matylda. Park Magnolii oczywiście znajduje się w Wierzbowej Zatoczce, więc tam też się zaraz wybierzemy. Niech jeszcze Matylda troszeczkę się może pobawi.
Uh, oh.
Opowiedz śmieszną historię.
Ooh. Ooh.
No możesz i tak.
Boinem Wabosi.
Przyjazne. Obejmij czule.
Yerbis. Rolshpa Ularb. Apendola Fenuza.
Zobaczymy, czy możemy zrobić zdjęcie z Pawełkiem.
Karanga. Eboif.
Niestety nie. Ale możemy zrobić zdjęcie jemu.
Gaunim. Crush.
Także myślę, że to właśnie uczynimy.
Splorab Uberig. A Friff. Soybriff.
I potem wybierzemy się do parku, na plac zabaw, aby wspólnie spędzić czas.
Lope Young.
Postanowiłam, że zostawię Pawełkowi takie bardzo lokowane włosy. Natomiast żeby były krótkie, ponieważ tamta fryzura bardziej pasuje mi do dziewczynki niż do chłopca.
Skooma. Jessene.
Ale tak, nadal ma bardzo kręcone włosy. Czemu ty nie chcesz mu zrobić zdjęcia? Powiedz no mi.
Oh, Wabarani Zimze.
Aha, bo ci przeszkadza coś. Dobrze, to podnieś go. Wyjdziemy może na dwór, na plażę. Chociaż nie, bo tu pada deszcz. To podejdź tutaj.
Może posadź go tutaj. I może teraz nam się uda zrobić zdjęcie. Boże, znowu nie to zrobiłam. Zrób zdjęcie Simowi. Tak, teraz nam się uda. Tego też nie lubisz. No dobrze, ale zrób mu zdjęcie. Takie słodziaśne. Może obrócimy, żeby go było widać. I oprawimy sobie później w ramkę. A teraz myślę, że Matylda mogłaby jeszcze szybko wziąć prysznic, zanim pojedziemy.
Oh, Ravuda. Oh.
Pawełek, możesz się troszkę pobawić w tym czasie.
Asa.
I zaraz wybieramy się na plac zabaw. O, zdobyta umiejętność poruszania się, super, wyobraźni, super.
Toma.
Jaka zabawa świetna. Dobra, mamuśka już się wykąpała, więc bierzemy transport i jedziemy. I oczywiście wracam do Was, jak będziemy już na miejscu. Jesteśmy w parku. Jak widać, jest tutaj dosyć sporo atrakcji dla dzieci. Także mam nadzieję, że Pawełek będzie mógł się w nich pobawić. Tak, może. Co to takiego? Podejdź tu może, proszę. A mamusia może sobie tutaj usiąść na ławeczce i poobserwować swojego, swoje dziecię, jak się, jak się bawi. Mały nim tu przybiegnie, to <laughs> ledwo idzie, ale idzie. Dalej, dalej, mały, dalej. Możesz sobie potem pozjeżdżać, powspinać się, poczołgać, pobawić się w basenie z piłeczkami. No, baw się, baw. Zdobyta umiejętność myślenia. Hm, ciekawe. <laughs> Zaraz sobie zobaczymy, co tutaj mały brzdąc będzie robił. I zaraz pomyślimy też o Matyldzie, aby porozglądała się może za jakimś towarzyszem rozmowy. Może kogoś pozna ciekawego. Gdzie ty tam idziesz, maludo? Aha, bo tu jest zjeżdżalnia. Tu starsze jakieś dzieci się bawią.
Oh.
Ah, yes.
Matylda, porozmawiaj sobie z kimś. Może ktoś tutaj... A kto to? To jest twój kolega. A idź, zagadaj do niego.
Yeftime Abasan.
Zawołaj go. A co?
Saba, Nish, Sabo.
Zawołaj go. Porozmawiamy sobie z Pawłem.
Mustabrood, Wafatuwashi.
Dlaczego nie?
Foyargab.
Czy to jest jakaś gwiazda? Tak, ale tylko drugorzędna. Paweł do nas idzie. Ciekawe, czy jeszcze pamięta Matyldę. Cześć, Paweł.
Ah, Kinniklagora.
Witam cię serdecznie. Co u ciebie słychać? Co u ciebie słychać?
Yeah.
Przyjazne.
Oh.
Zapytaj o zawód. Gdzie ty już idziesz? Nie uciekaj mi, Paweł. Nie poznałeś mnie, czy co?
Oh, Lempima.
<laughs> Soul.
Przyjazne.
Kinkubu Koiba?
Go Larga.
Ah, Yibs.
Oh. Chunkina.
Paweł pracuje jako uczeń w liceum.
Barbamul Sabrim.
On jeszcze jest w liceum? A no tak.
Fwash. Compra Bomcaro. Banji.
Może, może popraw humor. Opowiedz, co się u ciebie dzieje.
Wafatab.
Opowiedz porywającą historię.
Muchipichi. Mastishkorpina.
Uh-huh. <laughs>
Septo. Tatatuni. <laughs> Yapahorn.
Oh, Yibs. Rona.
Paweł był y, ciut młodszy od Matyldy, dlatego jeszcze jest w liceum, ale podejrzewam, że jest
Oh, Rinka. Rinka Gulpa. Shao. Bo. Finica
Huh.
już w klasie maturalnej.
Toglo. Ha? Hibanai. Shrosis Abimi.
Oh, hey.
Suf.
Matylda mu opowiada, co tam u niej
Peruda. Ruhana
Iso.
słychać, jak to się wszystko stało.
Deloba.
Oh.
Sabine Saquinario Sabart.
A co robi nasz Pawełek?
Umfra.
Frodi Maru.
Aha, będzie się bawił w basenie z kuleczkami.
Torgi.
No, puch!
Shimmeray Jabini.
Ale ładne zdjęcie mi się udało zrobić, super.
Jabi.
Bean.
Nie ma Pawełka? Jest Pawełek!
Lamshami.
Ale świetna zabawa. Jak byłam mała, zawsze chciałam się bawić w takim basenie, ale niestety wtedy takich jeszcze nigdzie nie było. Nie to co teraz, na każdym kroku.
Rats.
Dobra, Matylda, co u ciebie i u Pawła słychać?
Inilu Jasapa. Belindi.
Paweł Małysz, ciekawe co u jego siostry.
Ah, Bergaba.
Zabawne. Może pożartuj sobie, opowiedz mu śmieszną historię.
Ufa. Verpasa Esenoi. Shrofa. Bahushu Foibi. Yebony Demise.
Ah, from Sabine Saquinario Sabar.
Co jeszcze możemy?
Kimba Darfy.
Może, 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 może.
Yebu Ponka. Bazi. Dravoice Nerzi.
Porozmawiaj o zainteresowaniach.
Warb.
Zobaczymy, co tam u Pawła słychać.
Himna Vazib.
Czy nadal lubi się uczyć?
Ah. <laughs> Inja Inja.
Tak jak kiedyś.
Ah.
Javi. Pongi Defui Nutch.
Seneke?
<laughs> Bonin Gravi.
A Pawełek? O Jezu, czemu Pawełek śpi?
Oh, yes.
Wstawaj, Pawełek. Dobra, Matylda, musimy jechać do domu. Pożegnaj się z Pawłem.
Super form. Maya.
Paweł i Paweł.
Happy I'm Apollo Choppa.
Przypadek?
Narpa.
Nie sądzę.
Bizu Wiftanabe.
<laughs> Nie no, oczywiście sobie żartuję. Paweł jak najbardziej nie jest ojcem małego Pawełka.
Bobe Saquinario. Zobi. Vabob.
Od razu stłumię domysły w zarodku.
Befete Pelka. Kumiao Bouchard Sposhim.
No nic, pożegnaj.
Levite Bain.
Obudź Pawełka.
Rodoiba Fala Yadi.
I zbieramy się do domu. Niestety urodziny nie wyszły nam zbyt tak, jak chciałam, żeby wyszły. Ale no cóż. Mamy już też troszeczkę pieniędzy.
Floima Shardu?
Wstawaj, aniołku.
Ah, Yoyim. <laughs>
Wstawaj, wstawaj. Mamusia już cię bierze, idziemy do domku.
Jisha.
Tak jak mówiłam, mamy już trochę pieniążków, także będziemy mogli w końcu, yy, będziemy mogli w końcu zjeść coś normalnego.
Loim.
Dobra, ja wracam do Was, jak będziemy już na miejscu. Jesteśmy w domu, w domu pada deszcz, jest nieładnie w Sulani.
Huh.
Zaczęła się jesień, więc może dlatego daj jedzenie. Chipsy, no na pewno. Może coś zdrowszego, może groszek. Daj małemu groszek. Ja się pozbędę tego talerza. I co? Co to jest? Aha, to jest ta Tinker. Nie, nie przychodź do mnie, mała dziewczynko. No już mam dziecko, już mi wystarczy.
And Zoom Yara.
Dzieci na co dzień.
Oh. Ah. Yep, sorry.
No uważaj, Matylda, bo się wywrócisz z własnym synem. Boże. Mały jest śpiący, Boże, zaraz mi go zabiorą. Aha, wpada w histerię. Śpi.
Yep, this hot.
Idź spać, brzdącu.
Mm,
Mama może też sobie zje coś na szybko, może właśnie też groszek, bo też jest trochę głodna. Aha, fajne tutaj się lagi dzieją. Młody niech idzie spać, bo przecież będzie jakaś masakra, zaraz mi go zabiorą. A ja nie chcę, żeby mi zabrali Pawełka. Tyle starań. Nie, nie chcę, w ogóle nie wiem, kim ty jesteś, Alika. Nie chcę. Nie chcę iść do ciebie, ja nie mam czasu, ja mam małe dziecko w domu. Dobra, Pawełek idzie spać w swojej piżamce, w swoim nowym łóżeczku. Niech chociaż trochę odeśpi, yy, bo, bo będzie ciężko. <laughs> Matylda mogłabyś pośpiewać, ale nie pośpiewasz na dworze, bo leje deszcz. W środku śpi Pawełek, ale ty masz mało zabawy, więc może poćwicz trochę przez chwilę. I będziemy się powoli z wami żegnać. Ja jeszcze położę Matyldę spać, ogarnę na szybko Pawełka i położę go znowu spać, <laughs> bo, bo myślę, że to nie wystarczy ta chwila, ale jest jeszcze głodny, chce mu się na toaletę, więc niech troszeczkę tylko podreperuje swój, swój sen i, i wtedy się zajmę resztą.
La mitzi fwitzy speedo and soups a wet so blat.
Niestety urodziny nie wyszły tak jak chciałam.
It's so fwitzo tea.
Jak zwykle prawie. Myślałam, że spędzą piękny dzień w parku, będą się świetnie bawić. Pawełek pozna inne dzieci, Matylda pozna innych rodziców, z którymi będzie mogła potem się spotykać, bo pewnie wchodzą do tego samego przedszkola. No ale niestety, niestety nie. Za to pozna-, spotkała Pawła, swojego dawnego kolegę z klubu.
Bobbin nefla with Eloy, with Eloy, with Eloy.
Idealni. E, dowiedziała się, co u niego słychać, że jest jeszcze uczniem, ale że zaraz kończy szkołę.
Bobbin nefla with Eloy, ma fleepsersa. La.
Także e, może e, uda im się jakoś odnowić kontakt, chociażby e, es em esowy. Niekoniecznie <laughs> będzie, będzie się z nim spotykać, ale raz na jakiś czas jakiś es em esik, krótka rozmowa telefoniczna. Co, jak tam, jak tam, co tam. Myślę, że jest wskazana. Minęło już tyle czasu, że, że myślę, że, że Matylda y, już troszeczkę ochłonęła i też i ma inne podejście do tych wszystkich spraw. I oczywiście tak wiem, nadużywam <laughs> wyrazu myślę, ale jakoś tak mi zawsze pasuje. Dobra, Matylda, śpiewaj, kończ śpiewać. Idź spać. Nie śpiewaj już, nie. Idź spać.
No i tak, ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Oczywiście miało być inaczej, wyszło jak zwykle. Ale mam też nadzieję, że teraz te odcinki będą już wyglądały troszkę inaczej, że ta akcja będzie już bardziej ciekawa, ponieważ Matylda wybierze się do pracy i będziemy powoli, powoli, powoli wychodzić na prostą. Na pewno będą zachodzić zmiany w naszym domu. W pierwszej kolejności, co chcę zmienić, to e, załatwić przyłącze do, e, do wody, e, aby, i do prądu, aby tutaj Matylda mogła zapewnić dziecku normalne warunki. Póki był malutki, to jeszcze aż tak nie było to potrzebne, ponieważ Matylda jakoś sobie tam radziła, ale teraz, gdy maluch dorasta, chodzi do, będzie chodził do przedszkola, to jak najbardziej ta toaleta w domu i kuchenka, aby móc normalnie ugotować obiad, jest w domu konieczna. Także po, po pierwszej wypłacie będziemy już dowiadywać się, jakie to są koszta i będziemy to załatwiać. Mam nadzieję, że nie są to duże koszta, zwłaszcza że Matylda ma już jakby przyznany status tej samotnej matki i na pewno jakieś zniżki z tego tytułu jej przysługują. Ona do pracy idzie dopiero we wtorek, więc, więc po tym dopiero dniu będziemy coś myśleć, jeśli chodzi właśnie o te załatwianie przyłącza. I później kolejne, kolejny krok to zakup toalety i zakup jakiś, kolejny krok to zakup kuchenki. Pozbędziemy się tego nieszczęsnego grilla, który stoi na dworze. Jak jest taka pogoda jak teraz, to niestety, ale nic byśmy nie ugotowali na nim. W sumie nie usmażyli. <laughs> Tak, sprzedam również na Plopsy naszą kołyskę, bo ona już jest nam niepotrzebna. Matylda raczej drugi raz takiej głupoty nie popełni i nie pozwoli na drugą nieplanowaną ciążę w tak młodym wieku. Także tak, ona jest nam już niepotrzebna. Pawełek ma coś w wyposażeniu? Ma coś. Aha, samochodzik. Wyjmiemy samochodzik z powrotem. No i myślę, że już dosyć się wyspał, także ja za chwilę będę, będę ich budzić, żeby Pawełek się najadł i położę go z powrotem spać. Życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hejo!